Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy. Hasło: szczęście w małym formacie. Wyobraź sobie, że, nie wiem, znalazłeś lampę Aladyna, pocierasz, wychodzi dżin i pyta się, co cię najbardziej uszczęśliwi, to ci dam. O co poprosisz? O wygranie w totolotka? O podróż dookoła świata? Męża, żonę, miłość? O co poprosisz? Maryja nie wygrała cudownego losu na loterii, a cieszy się. Zobacz wielkie rzeczy w swojej codzienności. Zobacz je. Wdzięczność to najlepszy antydepresant. Być wdzięcznym. Musisz szeroko otworzyć oczy i zobaczyć, za co możesz być wdzięczny. Bo ta postawa Matki Bożej, która jest wdzięczna za wszystko, co się dzieje w jej życiu, otwiera ją na kolejne łaski i na piękne życie. Wdzięczność. Klucz do sukcesu. Zadanie na dzień dzisiejszy trzeba wykonać wieczorem, przed snem. Czyli żyjesz sobie cały dzień, a wieczorem przed snem pomyśl i znajdź 3 dobre rzeczy, które dzisiaj się wydarzyły, cię spotkały w tym dniu. I podziękuj za nie. Podziękuj za nie z całego serca. Patronka dzisiejszego dnia to święta Franciszka Cabrini. Jest ona patronką migrantów, pochodząca z Włoch, żyła w Stanach Zjednoczonych. I budowała szpitale, szkoły od totalnego zera, od niczego, z bardzo małych datków i ofiar. I cieszyła się z najmniejszej rzeczy, którą się udało osiągnąć. Najmniejszej cegły, którą mogła kupić. Rozumiała doskonale, że największe, potężne dzieła składają się z maleńkich czynów, z maleńkich cegiełek. I w naszym życiu tak jest. Piękno, które się narodzi, które się rodzi w tobie, które cię spotyka. To nie jest tak, że nagle przyjedzie rycerz na białym rumaku i obsypie cię szczęściem. To są małe rzeczy codziennego życia, które składają się na całość. Tak jak te ćwiczenia, małe kroki, a w całości mogą przyczynić się, że wreszcie coś się zmieni w twoim życiu. Na ten dzień przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pięknego dnia.